Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Siemano. Wieje, wieje i przestać nie może. Cały czas wieje. Zobaczcie, jak wyglądają uszkodzenia mrozowe po 2 miesiącach, znaczy po miesiącu. No, dobrze to tylko tak się skończyło, że nie uschły te liście. Zniszczył mi wiatr strasznie liście. Budy musiałem zdemontować, bo jak był ten tajfun cały, Nadia, czy jak jej tam było, to by mi te budy porwało. Trzeba było to ściągnąć, no a potem to już nie nakładałem. Dzisiaj tak samo wiało rano, z soboty na niedzielę. Alert też przyszedł na telefon, że będą silne wiatry. No i się nie pomylili. Wieje od rana. Dzisiaj zabiegi upiększające. <laughs> Odcinam te suche, zmrożone liście. Tak trochę przejaśniała. Ten wiatr tak mocno dmuchał, że zobaczcie, musiałem wyciąć jednego liścia, bo po prostu się złamał. Się złamał listek od wiatru. Dużej palmie na razie uciąłem jednego liścia, bo on nie chce się chwalić, ale naprawiłem ją. Tada! <laughs> O, ho, ho. Zobaczcie, co wymyśliłem. Ogonek kwiatowy, cyk, trytka. Ogonek kwiatowy, cyk, trytka. Tutaj tak samo, cyk, trytka. I nie muszę obcinać tych liści.
Dopóki nie uschną. Tak naprawdę, o, tu ogonki kwiatowe i cyk. Liść przymontowany. Tak naprawdę no nie wyglądają tragicznie, po prostu się ugięły. Jak to wytrzyma do jesieni, to jesienią i tak zawsze 13 liści ucinam. Więc w tym roku będzie po prostu na podparciu. Nawet tego nie widać za bardzo. Trzeba się z bliska przyjrzeć. Jednego liścia tylko wyharatałem, bo o ten tutaj, bo nie było do czego go przyczepić. To akurat żadna strata. No i palma wygląda normalnie póki co. Bałem się o te zniszczenia mrozowe, ale palma jest idealna. Zobaczcie, jak wieje. Normalnie. Fuh. Wagner. Też go podparłem dwoma trytkami, bo tak strasznie wisiało w dół. To jest jeszcze kwiatowe. Dwie trytki i Wagner stoi, stoi dęba. Powycinałem mu tutaj te liście zgrzybiałe z zeszłego roku. Zobaczcie. Tragedia. Zgrzybiałe liście, przemrożone liście, połamane liście. Kombo! <laughs> O Jezu, kordylinę też połamało, zobaczcie. Cyk. Cyk. Ja ci nie wierzę. Tak mocno wieje. Gloriosa, no to tu to wam pokazywałem, że połamało listki. Wypodwijało, połamało. Ale tej też się oberwało. Puh. Zobaczcie, jaka szkoda. Nowiutki listek. Taki nowiutki, dopiero co się rozkładał i już go złamało. Jest tu takich więcej półginanych, zobaczcie, nawet te stare. Mimo że taka sztywna jest ta juka, nie radzi sobie z takim wiatrem. Silnym wiatrem oczywiście. Cała czupryna, zobaczcie, to wszystko jest nowe. To wszystko jest nowe, nowe. I te zgnite doły będę mógł obciąć na wiosnę. Póki co niech ma jeszcze. Tak to wygląda.
<laughs> Trytki dają radę. Dobrze, że nie obcinałem przy samym pniu tych ogonków po nasionach, bo by nie było teraz do czego przyczepić. Cyk, cyk, pyk i uratowany, pyk i uratowany. Najgorsze jest to, że tu mi takiego młodego liścia też skasowało ta wichura. Musiałem do drugiego przytwierdzić. Mam nadzieję, że się nie urwie. No ale jest ok. Mam nadzieję, że wytrzyma to do... Ja pierniczę. Szczępy. Normalnie szczępy. Zbieram do worka te liście. Tam mam worek. Wywalam to i zabieram się jeszcze za jedną robotę. Oczywiście też mi wywróciło. Muszę Nikolajkę przesadzić, bo Nikolajka już nie umie stać w doniczce, bo się huśta, bo korzenie wyszły. Do takiej większej doniczki dam i tylko jej muszę iść po ziemię. Idę po ziemię, przesadzam to. Zobaczymy, jak korzenie wyglądają. I zbieram się na chatę, bo mi zimno. No i biedne listki, kurczę. Będzie dużo roboty. Chodzenia i prostowania. Będzie wyglądać to jak ta od zachodu, połamana. Z tej strony jest idealna, bo z tej strony nie wieje. Dobra, idę po ziemię i działam. No dobra, wyciągam z tej doniczki. Przeplewię od razu z tego dziadostwa. Tak przesuszyłem ziemię, że chwasty uschły. A Nikolajka dalej se rośnie. Aż odchodzi od doniczki. Zibi będzie szczęśliwy. Zobacz, Zibi. Nieprzelana. <laughs> Dobra, potrzebuję dwóch rąk, żeby ją wyciągnąć. Oczywiście ciągłem z tej doniczki, jak wyciągnąłem, to wystrzeliło i rozsypałem wszystko. Dobrze, ja pierdzielę, jeszcze nie trafiłem. Dobrze, że nie robię tego w domu, bo właśnie tak by się to skończyło.